Czekamy na granicy, ruch jest bardzo mały, dosłownie parę samochodów na godzinę, no ale wiadomo, coś się trafi prędzej czy później. Tutaj oczywiście panowie nam proponują płatny przejazd do Tirany, nie tak drogo w sumie, szesnaście euro, coś takiego powiedzieli. No to przyzwoita cena, no ale wiadomo, jesteśmy na budżecie, to jest Trips Challenge, a nie all inclusive. Jedziemy w nieznane, pan nas wiezie do Elbasanu, ale w sumie nie możemy się dogadać i nie wiemy, czy jedzie dalej i w którą stronę. Zobaczymy, co się wydarzy. Dotarliśmy cudem żywi do Elbasan. Dziadek, z którym jechaliśmy, generalnie pomylił długie z krótkimi światłami. Zawsze jak kogoś mijał, to przejeżdżał na długich, a tak to jechał na krótkich. Zaliczył parę razy pobocze i mieliśmy pra-, parę bardzo groźnych sytuacji. Na końcu chciał jeszcze od nas jakieś pieniądze, jak już wysiedliśmy, zaczął trąbić. Dałem mu dwieście denarów, czyli jakieś trzy euro. W momencie, kiedy przybyliśmy do Elbasan, wszystko już było zamknięte, jest po jedenastej. Zdecydowaliśmy wypić jedno piwko jeszcze przed spaniem. Rozkładamy namiot tuż, tuż poza miastem i jutro rano kierujemy się do Tirany. Chcemy mieć cały dzień, zostawić rzeczy w hostelu i tam działać. Pierwszy poranek w Albanii, udało nam się dziwo przeżyć noc. Były jakieś dzikie psy, które tutaj chodziły dookoła namiotu, no ale nic się nie stało. Piękna pogoda, myślę, że jakieś piętnaście dwadzieścia stopni, będzie jeszcze goręcej. Z kurtek przebierzemy się w podkoszulki. W Albanii wzbudzamy wielkie zaciekawienie, ludzie podchodzą się na nas, patrzą. Przez długi czas zadają jakieś pytania, mówimy, że Polonia, Polonia to spoko. Ogólnie panuje wielka dezinformacja, nikt nie wie tak naprawdę, skąd odjeżdżają autobusy, ile to kosztuje. No, przypadek, przypadek, ale znajdziemy prędzej czy później ten nasz. Okazuje się, że nikt nie musi nawet wiedzieć, skąd odjeżdżają busy do Tirany, ponieważ to jest usługa, która sama się sprzedaje, jest łapanka na ulicy. Może nas też złapią. Tirana!
Pedro mai sămato, ai pușama de zoro, de vla sote chera ulaya, oi halama.
Zameldowaliśmy się już do hostelu, zatrzymujemy się w pokoju sześcioosobowym za jakieś dziesięć euro za noc. Mamy w tę cenę wliczone śniadanie. Szybki prysznic wzięliśmy, mamy dostęp do neta, mamy wszystko. Wyślemy coś na fanpage i ruszamy na miasto.
Oto i upragnione suflaki, nasz pierwszy posiłek od mniej więcej piętnastu szesnastu godzin. Zdecydowaliśmy się na tak zwany free walking tour, prowadzi go Gazi, lokalny Albańczyk. Free walking tour polega na tym, że generalnie nie płaci się za to, ale wypada zostawić jakiś napiwek.
Stalin,
The middle one is Lenin. Also, there is another Stalin. And the one that's covered, it's a bust of Enver Hoxha, our dictator. This is a bunker at communist times, of course, mostly during the eighties. Almost seven hundred thousand of these were built in Albania. Story is that when they started to be built, the engineer who designed them went inside and they dropped bombs to see if he survived. And apparently he survived, that's why they built so many.
Idziemy zwiedzić troszkę miasto nocą z ludźmi, których poznaliśmy w hostelu. Ekipa z Australii. Dwie dziewczyny, chłopak. Siedzimy z ludźmi z Australii, Stanów, Nowej Zelandii. Niektórzy z nich podróżują już od sześciu siedmiu miesięcy, nawet jeden kolega dwa lata. O, stać ich na to. Miłośnicy podróżowania. No dla mnie niesamowite, że ktoś z tak dalekich zakątków świata przyjeżdża do Albanii, kraju w Europie w ogóle nieznanego. Natomiast wszyscy są fantastyczni i pozytywni. Przed opuszczeniem Tirany wykonamy jeszcze szybki spacer po mieście, żeby pokazać Wam wszystko to, co wczoraj zobaczyliśmy na Free Walking Tour, tylko w świetle dziennym. Piramida, którą za mną widzicie, jest w całości poświęcona pamięci dyktatora Enver Hoxhy, została zbudowana po jego śmierci. Miało tu powstać centrum kultury, jednak budynek leży odłogiem. Może warto wspomnieć, że dyktatura komunistyczna w Albanii była jedną z bardziej srogich w Europie. Potrafili oni pokłócić się z bratnim blokiem jugosławiańskim, Związkiem Radzieckim i Chinami, zarzucając im absurdalnie, że nie są nazbyt komunistami. Wbrew temu, co może się wydawać, Albania nie jest krajem ortodoksyjnie religijnym. W pokoju koegzystują tutaj islam, prawosławie, katolicyzm i ateizm. Muzułmanie stanowią tylko jakieś trzydzieści procent społeczeństwa. Już niebawem opuszczamy Tiranę, udajemy się w stronę Szkodry. Mieliśmy okazję zatrzymać się w hostelu, który został ogłoszony najlepszym hostelem Albanii dwa tysiące czternasty, Hostel Albania. Bardzo fajne wspomnienia. Mandarynki i nowe wyciągnięcie ręki.
Jesteśmy w autobusie do Szkodry, trzysta leków za bilet, czyli jakieś dwa euro. Jesteśmy w Szkodrach, kierujemy się w stronę granicy czarnogórsko-albańskiej. W Albanii można spotkać bardzo wiele Mercedesów na ulicach. Ta marka jest tutaj wyznacznikiem statusu społecznego i podobno Mercedesów w Albanii jest więcej na tysiąc mieszkańców niż w Niemczech. Udało nam się złapać stopa z granicy albańsko-czarnogórskiej. Jedziemy do Ulci. Kolejna zmiana planów. Jesteśmy w centrum Ulcina. Zamierzamy rozłożyć namiot na plaży. Jest piątek, siódmego listopada, siódma trzydzieści rano. Utkwiliśmy wczoraj w Ulci, nie mogliśmy znaleźć stopa, próbowaliśmy przez jakieś sześć godzin. Mamy tysiąc pięćset kilometrów do przebycia, żeby wrócić do Polski.
Imaš dušu, imaš telo, imaš srce.
Zrobiliśmy zakupy w tutaj lokalnym supermarkecie, wydaliśmy dziewięć euro. Mamy jedzenie mniej więcej na cały dzień i alkohol na cały dzień picia. Kuba, twoje zdrowie. Udało nam się złapać stopa. Jedziemy do baru yy, pić. Nowe miejsce, nowa perspektywa, nie poddajemy się.
Nisi Batmana ni kreten, ni kuka.
Jesteśmy na obrzeżach Podgoricy, jednak nie, nie zdecydowaliśmy się jechać do centrum miasta. Ta trasa prowadzi na Niksic i dalej w stronę granicy bośniackiej. Próbowałem zwyczajnej techniki łapania stopa, nie działa. Czas wzbić się na wyżyny innowacji.
Čukuraj, napred, ne pitaj za cenu, druže moj. Druže moj.
Goodbye and good luck, uh, young boys. <laughs> Dostaliśmy właśnie tutaj od pana na stacji benzynowej jakieś małe suweniry. Co to w ogóle jest? Nawet nie wiemy. Podejrzewam, że jakieś piwo bez marki Niksiczko, czyli tak jak te inne browary. Ciemne piwo, bardzo dobre. Serdeczne dzięki.
Ti vikni na taj svet, Napravi preokret i napravi preokret.
Udało się złapać stopa, jedziemy przynajmniej do granicy bośniacko-czarnogórskiej. Mamy plan w dalszym ciągu dotrzeć do Sarajewa na noc. Granicę czarnogórsko-bośniacką przekraczamy pieszo. Chłopak, który nas podwiózł, powiedział, że tak będzie najłatwiej. Mam nadzieję, że <laughs> będzie na nas czekał na dole.
Trpaš, gledaš da ne vide. Ideje su
Zostało jakieś trzydzieści kilometrów do Sarajewa. Jesteśmy bliscy sukcesu. Jesteśmy już na przedmieściach Sarajewa, teleportowaliśmy się autobusem. Kierowca chciał nas dziesięć euro, natomiast nie mieliśmy przy sobie tyle. Stargowaliśmy to do siedmiu euro. Teraz jedziemy jakimś kolejnym busikiem do dzielnicy tureckiej, gdzie mam nadzieję znajdziemy jakiś hostel na dzisiejszą noc.
Nek se biju, neka sude liju, neka rade to što najbolje znaju. Slova imena tvoga priču guraj napred, ne pitaj za cenu.
I zamiast skierować się bezpośrednio do hostelu, czy podjąć również jakieś inne racjonalne decyzje, wylądowaliśmy nagle na tej tradycyjnej imprezie, otoczeni pięknymi dziewczynami i lokalnym klimatem. Dzień dobry, sobota rano, ósmego listopada. Plan na dzisiaj jest taki, żeby dostać się do Polski. Jest to, powiedzmy, wykonalne, ale trudne, tysiąc czterysta kilometrów. Idziemy zaraz na drogę, będziemy łapali stopa, zobaczymy, jak to pójdzie. Znaleźliśmy autobus, który zawiezie nas do Wogoszczy. Jest to jakieś piętnaście kilometrów na północny zachód od Sarajewa. Przy trasie, przy autostradzie, która prowadzi już na północ w kierunku Peczu, Budapesztu i docelowo Polski. Burek, croissant i pizza to jest coś, co utrzyma nas przy życiu. Mamy nadzieję, w drodze powrotnej zrobiliśmy zakup. O, nawet ciepłe, jak fajnie. Po godzinie czekania udało się złapać stopa. Jedziemy do... Jak się nazywa ta, to miasto?
Zenica.
Do Zenicy. Dojechaliśmy tutaj w jakieś dwadzieścia minut, chociaż to jest, nie wiem, pięćdziesiąt ponad kilometrów. Gość jechał sto siedemdziesiąt, jednocześnie palił szluga, pisał es em es a, prowadził nogami. Generalnie mokro w porach. Udało się cudem dotrzeć do granicy bośniacko-chorwackiej. Już straciliśmy nadzieję. Straciliśmy chyba, nie wiem, cztery godziny na tej stacji benzynowej. Nikt nie chciał się zatrzymać. Zupełnie przypadkiem zagadałem do tego sympatycznego Serba. Podrzucił nas tutaj na granicę. Przechodzimy.
Idziemy na autostradę szukać szczęścia. Jednak zmiana planów, jest bardzo mały ruch, a jeśli już coś jedzie, to w stronę Zagrzebia. Rozbijamy namiot gdzieś tutaj w okolicy węzła i próbujemy szczęścia jutro. Może wydaje wam się, że sceneria wygląda podobnie, ale to jest inny wjazd na autostradę. Właśnie przywiozła nas <laughs> tutaj policja. Jak się dowiedzieli, że musimy dojechać do Polski, stwierdzili, że kawał drogi i podwiozą nas na autostradę w dobre miejsce, tak żebyśmy mieli łatwiej. Szósta rano, wojskowy dryl, nie ma chwili do stracenia. Jesteśmy już na Węgrzech, udało się przekroczyć kolejną granicę. Mamy teraz dwie opcje, albo jedziemy do Budapesztu, albo do Wiednia. Jeszcze zastanawiamy się, jaki wariant wybrać. Droga powrotna trwa już pięć dni. Jazda autostopem późną jesienią nie jest łatwa, robi się ciemno o siedemnastej, mało kto się zatrzymuje. Natomiast liczymy na to, że dotrzemy jeszcze dzisiaj do Polski. Jest siódma rano, myślę, że to jest wykonalne. Spędziliśmy tutaj noc, czekaliśmy jakieś pięć godzin, zmarzliśmy jak jasna cholera, wreszcie mamy transport do Polski. Nasza podróż powoli dobiega końca, udało się zrealizować cel Albania. Z tych wszystkich krajów, przez które przejechaliśmy, chcielibyśmy zwłaszcza zarekomendować wam trzy. Po pierwsze Macedonia. Przepiękne krajobrazy, fantastyczna natura, kanion Matka robi ogromne wrażenie, jezioro Ohrid po prostu zwala z nóg. Poza tym bardzo przystępne ceny, super gościnni ludzie. Kolejnym krajem, który możemy zdecydowanie polecić, jest Albania. Przy okazji tego tripa udało nam się zwiedzić jedynie północną część tego kraju. Natomiast było to, było to wszystko warte zachodu. Fantastyczny kraj, bardzo różnorodny i w sensie krajobrazów, i w sensie ludzi, religii, e, również etnicznym. Robi naprawdę ogromne wrażenie. Bardzo przystępne ceny, fantastyczna pogoda, ciepły klimat, owoce cytrusowe, które rosną na drzewach. Jest to już nieco, nieco inna strefa klimatyczna niż na przykład Chorwacja. Kolejny kraj, który chcieliśmy wam zarekomendować, to Bośnia. Jeśli chodzi o miasta bośniackie, przypominają one do złudzenia te polskie, poza tą jedną różnicą, że jest w nich pełno meczetów. Bośnia to niesamowity kraj, gdzie wschód spotyka się z zachodem i północ z południem. Jeśli chodzi o ludzi, są przesympatyczni, bardzo gościnni. W większości są to muzułmanie, jednak dość liberalni. Spożywają alkohol, nie chodzą koniecznie w tradycyjnych chustach.
Jesteśmy już w Polsce, udało się dotrzeć do Bielska Białej. Projekt Albania zrealizowany wielkim sukcesem, dotarliśmy cało i zdrowo do domu. Za miesiąc realizujemy kolejny odcinek. W Polsce będzie już pewnie zimno, ale to wy w głosowaniu zadecydujecie, gdzie będziemy jechać i mam nadzieję, że będzie to cieplejsze miejsce. Do następnego razu. Dzięki.